Kogoś możecie nimi skrzywdzić. Coś ważnego jesienią może się wydarzyć. Mhm. I mam wrażenie, czekajcie, jeszcze sobie dobiorę tutaj. Okej, mam wrażenie, że będziecie domagać się kogoś uwagi w tym roku, jakiejś ważnej dla Was osoby, czy to Waszego partnera, czy też przyjaciółki. Po prostu będziecie chcieli yy, i będziecie więcej razy wychodzić z inicjatywą spotkań niż ta osoba. Zobaczymy sobie charmsy. Okej. Przede wszystkim mam wrażenie, że w tym roku, jeżeli jeszcze nie znacie, to możecie poznać lub Wasz kontakt z jakąś osobą, która jest Wam z przeznaczenia lub bratnią duszą, może się polepszyć. Macie jakby zapewnienie, że aniołowie nad Wami czuwają i Was chronią cały czas i przede wszystkim, żebyście nie, traf-, nie tracili wiary w coś dobrego, um, dlatego że y, wszystko z czasem się ułoży, no i też możecie spełnić marzenia, tylko idźcie w ich kierunku i nie poddawajcie się na samym początku. No i też kontakty z innymi ludźmi się polepszą w tym roku. I zobaczymy na przesłanko anielskie dla Was. Macie szczęście w nieszczęściu. To, co wydaje się być problemem w rzeczywistości, jeszcze jest częścią odpowiedzi na Twoje modlitwy. Zrozumiesz przyczyny swojej obecnej sytuacji, gdy wszystko się wyjaśni. Ufaj w moc niebiańskiej ochrony i nieskończoną mądrość, a Twoje modlitwy zostaną wysłuchane. Oraz skup się na służbie. Twoja dusza pragnie radośnie służyć, skąpana w nieustannym strumieniu błogosławieństw, który zaspokaja wszystkie Twoje potrzeby. Zawsze i wszędzie staraj się utrzymać równowagę między dawaniem i przyjmowaniem. I też mam wrażenie, że musicie zapanować nad właśnie swoimi emocjami, żeby po prostu jakby, żebyście panowali nad swoimi emocjami, żebyście po prostu większą mieli harmonię, tak? I co jeszcze dla Was na ten rok? Znalazłeś to, więc tutaj coś kluczowego, ważnego w tym roku może się wydarzyć. Jeżeli szukaliście pracy lub szukacie pracy, tutaj coś się w tym roku ruszy lub w ważnej dla Was sprawie po prostu, lub jeżeli szukacie kogoś do związku, to również jest znak, że ktoś może właściwy się e, pojawić. Jeżeli wychodzicie z jakichś nałogów, z czegoś, co nie jest dla Was dobre, niekorzystne lub się za Wami ciągnie, też jakby pomalutku, małymi kroczkami zapanujecie nad tym, co już Wam nie służy i pójdziecie naprzód. Więc tak, to jest wszystko, co dla Was mam. Ja Wam życzę wspaniałego roku. E, dziękuję Wam za oglądanie. To koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, czy czytanie z Wami rezonuje. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmach i pa pa.